Siemaneczko, tu Benzi I W dupie mam te wasze łapki.
Siemaneczko, tu Benzi, pokażę wam dzisiaj serwer. Serwer położony Minecraft, który I P będziecie mieli w opisie. Możecie sobie wejść, pooglądać, także zaczynamy. To jest spawn ogólnie, gdzie się respimy. W tym miejscu, potem mamy informacje, to są informacje o gildii, takie różne te. Potem przechodzimy inaczej do świnki. Tutaj mamy świnkę. Tam jest jedzonko, ale chyba nie działa na razie. Chyba że naprawili. A zaraz sprawdzimy. O, naprawili właśnie. To dobrze. To by było na tyle chyba. No to na razie subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.